Cześć! W dwa tysiące dwudziestym drugim roku świętujemy czterdziestolecie chyba najpopularniejszej grupy szosowej, czyli Shimano sto pięć. Ze względu na dobrą cenę oraz kompatybilność z wyższymi grupami jak Ultegra czy Dura Ace, jest ona świetnym wejściem na poważnie do świata rowerów szosowych. No i oto czterdziestolecie Shimano postanowiło świętować, pokazując światu długo wyczekiwaną elektryczną sto pięć D I dwa. Pomimo tego, że Shimano cały czas twierdziło, że nie ma sensu robić sto pięć w elektryce, to po prezentacji A X S Rival w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku chyba jednak zmienili zdanie, bo właśnie doczekaliśmy się elektrycznej grupy szosowej dla ludu, czyli takim VolksDi dwa. Nowa grupa Shimano sto pięć daje dostęp do systemu zmiany przełożeń D I dwa nowej grupie rowerzystów. Tym, którzy nie chcieli wyślinić ogromnych sum za Ultegrę i wyżej, a z drugiej strony nie chcieli napędu na SRAMie i korzystali jedynie z mechanicznych grup. Co się zmienia w Shimano sto pięć D I dwa R siedem tysięcy sto? Zaawansowana platforma D I dwa to jest wbrew pozorom bardzo ważna wiadomość. sto pięć, Ultegra i Dura Ace mają taką samą platformę, co oznacza, że są one kompatybilne. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby zaczynać od sto pięć i powoli upgrade'ować do Ultegry czy Dura Ace'a. dwanaście biegów wchodzi pod strzechy. Zgadza się, kolejna szosowa grupa dwunastobiegowa w portfolio Shimano. Nowy kształt klamkomanetek, o których powiem trochę więcej za chwilę. Ulepszony układ hamulcowy. dziesięć procent większa odległość tarcz od okładzin hamulcowych i bardziej agresywna reakcja na dotyk. Nowe karbonowe koła. Nowe są zarówno obręcze, dostępne w dwóch rozmiarach, jak i piasty. Oraz nowe tarcze hamulcowe. Konstrukcja. Cała konstrukcja sto pięć D I dwa jest bardzo podobna jak w przypadku droższych grup typu Ultegra czy Dura Ace. Czyli klamkomanetki są całkowicie bezprzewodowe, poza oczywiście przewodami hamulcowymi. A przerzutki są połączone ze sobą kablem ukrytym w ramie oraz baterią ukrytą w rurze podsiodłowej. Tak jak w przypadku Ultegry i Dura Ace D I dwa, tak i tutaj mózgiem całej grupy jest tylna przerzutka. To ona wskazuje, czy bateria jest naładowana i to przez nią ładuje się cały system. A skoro jesteśmy przy tylnej przerzutce, to jeszcze tylko informacyjnie, że wykorzystuje ona technologię Shadow Plus, czyli jest mocno schowana w stronę ramy koła, aby zminimalizować ryzyko jej urwania. Nie możemy mówić tutaj o pełnej bezprzewodości jak w SRAMie. W elektrycznych A X S E T A pod SRAMa przerzutki są wyposażone w oddzielne baterie, dzięki czemu jeśli jedna się rozładuje, to zawsze możemy jakoś sobie poradzić w trasie z jedną baterią. W Shimano sto pięć D I dwa mamy tylko jedną baterię, na dodatek ukrytą w ramie. Tak więc jeśli ona rozładuje się w trasie, to niestety czeka nas ciężki powrót do domu. Oczywiście jest na to wyjście. Regularne sprawdzanie stanu baterii, bo ta nie rozładowuje się zbyt często.
Tylna przerzutka będzie współpracować z dwoma nowymi kasetami dwunastobiegowymi, jedenaście trzydzieści cztery oraz jedenaście trzydzieści sześć. Tutaj też trochę widać, do kogo kierowana jest sto pięć, czyli do osób najmniej wytrenowanych, lubiących jeździć po górach. Pewnie się da włożyć ciasno zestepniowaną kasetę z Ultegry jedenaście dwadzieścia osiem albo Dura-Ace, ale wtedy i koszt kasety większy i tak dalej. W sto piątce ma być lekko i przyjemnie, szczególnie w górach, a na dodatek tanio. Tanio znaczy się najtaniej w elektronice, bo oczywiście sama grupa do tanich nie należy. Przechodząc do przedniej przerzutki, o ile Shimano podczas prezentacji Ultegry i Dura-Ace mówiło o tym, jak bardzo się napracowali nad nowym kształtem przedniej przerzutki, aby była ona jak najbardziej aero, tak tutaj czuć recycling ze starszych grup. Przednia przerzutka jest zdecydowanie większa niż w Ultegrze i D I dwa. Jeden rabin powie, że to słabo, a drugi rabin powie, że w końcu oszczędności musiały być, skoro ma być taniej. A, no i nowa sto pięć obsługuje tak zwany Synchronized Shifting, czyli zmieniając na lżej lub ciężej, w pewnym momencie przednia przerzutka może się sama zmienić. Dzięki czemu nie musisz sterować przednią przerzutką, bo ona ogarnia się sama. Możliwości konfiguracji sto pięć D I dwa jest naprawdę wiele. Wystarczy ściągnąć aplikację od Shimano i można konfigurować dosłownie wszystko. Jeśli chodzi o korby, to początkowo będzie dostępna tylko jedna z blatami pięćdziesiąt trzydzieści cztery, a dopiero później ma być dostępna trochę bardziej dla zaawansowanych pięćdziesiąt cztery trzydzieści sześć. Tutaj też faktycznie widać, że ma być lekko, bo przy najmniejszej kombinacji, czyli trzydzieści sześć z tyłu i trzydzieści cztery z przodu, przełożenie jest mniejsze niż jeden do jednego. To jest naprawdę lekko. Aha, i zapomniałbym powiedzieć, nie ma korb wyposażonych w pomiar mocy. Tak jak już wspomniałem, sto pięć D I dwa otrzymała przeprojektowane klamkomanetki. Trochę dłuższe i wyższe, do tego lekko przesunięte do wewnątrz, mają zapewniać lepszy komfort i aerodynamikę. Nowe klamkomanetki są bardzo podobne do Ultegry i Dura-Ace, ale brakuje im przycisku ukrytego pod kapą, który można było konfigurować do woli. Klamkomanetki są w pełni bezprzewodowe, jeśli mówimy o komunikacji z przerzutkami, bo oczywiście przewód z płynem hamulcowym dalej jest obecny. Manetki działają niczym guziki i choć skok jest niewielki, ale wyczuwalny. I chyba tutaj jest największa przewaga pomiędzy elektrykiem i mechaniczną grupą. Zmiana przełożeń, szczególnie z przodu, nie wymaga mocnego machania nadgarstkiem. Po prostu naciskasz guzik i tyle. sto pięć to jednak nie tylko nowe kształty przerzutki, ale również nowe hamulce, tylko tarczowe. Tak jak w Ultegrze i Dura-Ace D I dwa, odstęp pomiędzy zaciskami ma być dziesięć procent większy, co ma znacząco zmniejszyć możliwość ocierania tarcz o klocki. Szczególnie, że tarcze od starej Ultegry lubiły się trochę przekrzywiać, więc ta większa przestrzeń może się przydać. A, no i przy okazji odświeżyli wygląd tarcz hamulcowych. Są bardziej podobne do Ultegry i Dura-Ace. Koła, choć nie są sygnowane napisem sto pięć, Również odświeżono. Grupa doczekała się pełnych karbonów C trzydzieści sześć i C czterdzieści sześć. C trzydzieści dwa to trzydziestodwumilimetrowy stożek, a C czterdzieści sześć to, tak, zgadliście, czterdziestosześciomilimetrowy stożek. Do tego i tak jak przy Ultegrze i Dura Ace, bębenek jedenastobiegowy pasuje do dwunastu biegów, ale dwunastobiegowy nie pasuje do jedenastu. Ceny nowej sto piątki załączam do opisu tego odcinka, ale moim zdaniem jest zaskakująco dobrze. sto piątka wydaje się być nie tylko tańsza od Ultegry, co jest oczywiste, ale również tańsza od SRAMa Rivala A X S eTap. Zobaczcie na nową Madonkę. Madone S L R sześć eTap to koszt czterdzieści jeden tysięcy złotych, a ten sam model na sto piątce to tylko trzydzieści siedem i pół tysiąca. Moim zdaniem cztery tysiące różnicy to bardzo dobry wynik, chociaż czuję, że to może być lekki błąd. Dlaczego? Ponieważ jak widziałem podsumowania cen, na przykład na Bike Radarze, to sto piątka D I dwa była droższa od SRAMa. Dziwna sprawa. Przypominam tylko, że SRAM Rival może występować w dwóch konfiguracjach, z miernikiem mocy i bez. Może to jest powód tej różnicy cen? Bike Radar podaje, że pierwsze rowery na nowej sto piątce będą od Ribla, Meridy, a także od Ridleya. Zapewne nie będzie to pełna grupa, ale najważniejsze, że będą ze sobą przerzutki, korby, hamulce i klamkomanetki. Koła spokojnie można ładować inne. Sam na potrzeby odcinka o Treku Madone dwa tysiące dwudziestego trzeciego znalazłem jeszcze właśnie tę Madonkę. Moja opinia. Shimano, patrząc na rosnącą popularność SRAMa Rivala, chyba zauważyła, że nie tylko profesjonaliści marzą o elektrycznej grupie i postanowiła zawalczyć o ten kawałek tortu. Moim zdaniem, bez względu na to, którą grupę wybierzecie, czy Rivala, czy sto pięć D I dwa, będziecie zadowoleni. Choć muszę przyznać, że różnice pomiędzy elektrycznymi grupami i mechanicznymi dobrze zestrojonymi nie są tak duże, jak myślałem. Najważniejsza będzie cena sto piątki w już kupionych rowerach. Jeśli sto piątka będzie atrakcyjna względem Rivala i będzie dostępna, to raczej sukces murowany. To, co mi się najmniej podoba, to ładowanie poprzez tylną przerzutkę. Rozwiązanie SRAMa poprzez wymianę baterii jest dla mnie łatwiejsze i bardziej wytłumaczalne drugiej połowie niż podłączenie roweru do gniazdka. A i jeszcze jedno. Aby wyregulować przerzutkę w sto piątce D I dwa, musisz mieć tylną przerzutkę sparowaną ze swoim telefonem. Bez aplikacji nie wyregulujesz przełożeń. Dziwne, ale cóż, kto w dzisiejszych czasach nie ma smartfona? I to chyba wszystko ode mnie. A co wy myślicie o nowej sto piątce D I dwa? Dajcie znać w komentarzach. Jak zawsze zapraszam do dyskusji i zostawienia lajka. Do zobaczenia na ścieżce. Cześć!